Zosiu, od kilku lat jesteś teściową,
Tak, a ty teściem.
a ja jestem teść.
<laughs> Kto by się spodziewał?
Już sam ten temat brzmi bardzo poważnie. I właśnie o tym chcemy dzisiaj w naszym odcinku porozmawiać, czyli o relacji małżeństwa, głównie z teściami, chociaż też i z rodzicami. Zapraszamy.
W naszej kulturze, ale chyba nie tylko w naszej, jest ogrom dowcipów, zwłaszcza o teściowej. I pamiętam, jak się mierzyłam z tym, że mówiono mi: o, Zosia, wchodzisz w nową rolę, rolę teściowej. Niełatwa rola, chyba tak trochę y, może i przez te dowcipy. Co o tym myślisz? Co myślisz? Właśnie też o roli teścia.
No wiesz co, no chciałem nawiązać do może naszego jednego z wcześniejszych odcinków, gdzie mówiliśmy o żartach z małżeństwa. To podobnie tutaj te żarty z teściowej, pewnie z teściów też, e, które są e, złośliwe, które wyszydzają, które, e, że tak powiem, są agresywne. To jest podobnie jak przy tamtych żartach. Relacja, którą moglibyśmy mieć z teściami, mogłaby być fajna, dobra, no, czasami nawet bardzo e, taka, taka rodzinna, a jednocześnie powtarzając te dowcipy, mówiąc o nich, jakby uderzamy w te relacje. Więc
Ale myślę, że skądś się bierze to. Jest to jakaś y, złośliwość, która ma gdzieś jakieś podstawy. Te podstawy to jednak często trudne relacje.
tak, no i tutaj jest taki element, o którym często mówimy na, na naszych warsztatach, że w naszej kulturze przyjęte, że podczas ślubu najczęściej to ojciec panny młodej odprowadza ją do ołtarza lub przed oblicze urzędnika stanu cywilnego, a mama nie, mama gdzieś tam stoi z boku i my mówimy, oboje rodzice powinni odprowadzać swoją córkę do ołtarza, do, odda- od, jakby oddawać ją przyszłemu mężowi i to byłby taki symbol, że oboje rodzice, nie tylko ojciec, oboje rodzice uznają, to już jest teraz osobna rodzina, to już jest teraz yy, ktoś poza, poza tą naszą najbliższą rodziną, tak? Że to już jest osobna taka, nie wiem, jednostka, czy jak to tam w urzędzie się mówi, komórka społeczna.
A ja myślę, że to nie tylko tą córkę powinni rodzice razem, zgadzam się, mama powinna też oddać, a nie trzymać silną więź z córką, ale synka
Mhm.
Syna.
Synka <laughs> też powinni rodzice pożegnać i oddać, zarówno ojciec, jak i mama. Może zwłaszcza mama. Może taki symbol, gdzie przekazujemy, oddajemy cię w ręce twojej wybranki, byłby pomocny.
No okej, to umawiamy się, że po prostu rodzice powinni odprowadzać swoje dzieci i tak symbolicznie, ale też przed obliczem wielu świadków, tak? Zasygnalizować, wypuszczamy cię, teraz jesteś już samodzielną osobą. I tak naprawdę wychowanie naszych dzieci, wychowanie dzieci powinno prowadzić do tego, że je wychowujemy do samodzielności, do odpowiedzialności za swoje decyzje. I jednym z tego wymiarów, wyrazów jest to, że jeżeli się pobierają, zawiązują tą swoją rodzinę, są już samodzielni, są oddzielni od nas. To chodzi, czasami się mówi o takim symbolicznym odcinaniu pępowiny, odłączeniu, ale ku samodzielności i ku odpowiedzialności.
Czy to znaczy, że dobrze by było w ogóle zerwać relacje?
Nie no, oczywiście te relacje są bardzo potrzebne, ale już na nowych zasadach, tak? To już nie jest, że e, słucham mamy, to też myślę o tym parę zdań powinniśmy powiedzieć, mamy czy taty, ale już decyzję podejmuję z moją żoną, z moim mężem. E, więc relacje tak, rodzinne, bardzo ciepłe jak najbardziej, ale to już są dwie takie jakby osobne instytucje, dwie, dwie osobne rodziny. I tutaj y, też na naszych warsztatach czasami podkreślamy, że według naszej, jakby naszego zrozumienia, tak dobrze dwa la- pierwsze dwa lata dobrze mieszkać osobno od rodziców i od teściów, nawet jeżeli to będzie jakiś tam skromny kącik, yy, ale żeby samodzielnie uczyć się siebie wzajemnie, ale też takiej yy, właśnie samodzielności, nie bez tych życzliwych nawet, tak, rodziców czy teściów, którzy pomogą, podpowiedzą, ale też coś będą sugerować, czegoś będą oczekiwać. Te pierwsze dwa lata są naszym zdaniem bardzo ważne no, dla budowania i poznawania się przez nowych małżonków.
Tak, na tą relację z teściami pracują aż cztery osoby. Mhm. I zarówno to jest zależne od tych młodych, na ile oni, właśnie oni się usamodzielniają, na ile oczekują pomocy, oczekują wsparcia, oczekują pomocy w rozwiązywaniu problemów, pomocy finansowych i, i na ile to rodzice, teściowie, bo tu są z jednej strony rodzice, z drugiej teściowy, teściowie, często w dobrej wierze, ale przekraczają granice tego nowego związku, nowej rodziny. I dlatego początki często bywają trudne. Ktoś czuje się nagle odsunięty, niechciany, ktoś czuje się pozostawiony.
No wiesz co, jeżeli ja wychowywałem y, dzieci do samodzielności z takim zamysłem, że jak będą już y, i pełnoletnie, ale też takie mogące ponieść odpowiedzialność za swoje życie, <clears throat> to jest mi to dużo łatwiej zrobić. A jeżeli mam takie przekonanie, że beze mnie, właśnie tak jak mówisz, synek, tak, synek czy córeczka sobie nie poradzi, to rzeczywiście jest to wtedy bardzo trudne wypuścić go, pozwolić mu żyć własnym życiem, a nie takim, że cały czas jesteśmy bardzo blisko i tak jakbyśmy się ciągle by ta symboliczna oczywiście, ale pępowina istniała.
Przypomina mi się, jak nasze dzieci jeszcze były nastolatkami, a tobie bardzo się spodobał e, dowcip, nie dowcip <laughs> pewnego ojca, który przedstawiając swojego świeżo, <laughs> świeżo poślubionego y, y, zięcia powiedział, a to jest płatnik rachunków mojej córki.
I nie wiem, czy, one, czy chcę, żeby one to słyszały. <laughs> Tak, który... Tak, znalazłem płatnika rachunków mojej córki. No to oczywiście tak trochę z przymrużeniem oka, ale w tym jest też ten kawałek właśnie takiej samodzielności, tak? Już teraz ona jest odpowiedzialna za swoje życie. I tu na bazie tego, myślę, jest też ważna rzecz, którą y, chcielibyśmy powiedzieć, to jest to, że posłuszeństwo rodzicom to jest co innego niż szacunek. I to namawianie, czy takie wymaganie, macie być, darzyć szacunkiem rodziców, tak, ale to nie jest równozna- równoznaczne z posłuszeństwem, czyli takim, że rodzice będą mi mówić, co mam robić, czego mam nie robić. Albo że będą się, tak jak tam chyba powiedziałaś, wtrącać, tak? Yy, narzucać pewnie jaką, jakiś swój, nie wiem, punkt widzenia, nawet swój światopogląd czasami, więc yy, to chcę, żeby mocno wybrzmiało, że szacunek do rodziców nie jest równoznaczny z posłuszeństwem rodzicom.
Myślę o tym, jak nieraz w terapii spotykamy no nie tylko tą parę małżeńską, ale oni nam przynoszą swoich rodziców, teściów. Przypomina mi się, jak trudno jest, kiedy w tym przypadku to akurat mężczyzna słyszał od swojej mamy, no ale wiesz, matkę ma się tylko jedną, z żoną możesz się rozwieść, możesz mieć kolejną, ale matkę masz tylko jedną. Jak byś się do tego odniósł?
Znowu powiem o wychowaniu do samodzielności. No tak, matkę ma się tylko jedną, ale ta matka, jeżeli jest mądra, to wychowuje dziecko do samodzielności, do tego, żeby gdy dojdzie do pełnoletności i tak dalej, żeby wzięło w swoje ręce odpowiedzialność za swoje życie i to, o czym też mówimy, że nie da się przeżyć cudzego życia za niego. Tak? To są jego czy jej decyzje, nawet błędy, które będzie popełniać, to ona będzie popełniać, on będzie popełniać te błędy i konsekwencje też są jego, a nie nasze.
Więc tak, to jest takie trochę manipulacyjne, bym powiedział, stwierdzenie, matkę ma się tylko jedną.
Mhm.
Słownie, znaczeniowo jest to prawda, ale w tym szerszym rozumieniu, zwłaszcza jeżeli mówimy o małżeństwie, to odłączamy się.
Chciałabym, żebyśmy jeszcze na moment tylko dotknęli bardzo trudnej sprawy w tym temacie, jaką jest, jak ktoś z naszych rodziców robi coś niewłaściwego, e, robi coś przykrego, trudnego względem nas.
Względem nas na przykład, tak?
E, Co wtedy? Jak się zachować? Jakie to budzi napięcia? Albo twoi rodzice, albo twoi rodzice. Nie raz, nie dwa widzieliśmy, słyszeliśmy, byliśmy świadkami tego, jak dużo bólu właśnie w małżeństwie pojawiało się przez to, że atakowaliśmy nawzajem swoich rodziców. Coś na ten temat, co byś powiedział?
Tak, tu jest taki element, że my zawsze zostajemy dziećmi naszych rodziców, z tym całym zastrzeżeniem rzeczy, o których mówiłem, tak, samodzielność i tak dalej, będąc w małżeństwie, ale gdy rzeczywiście któryś z tych rodziców popełnia błędy, albo tam nawet mówimy o jakiejś patologii, tak, to, to też jakby z rozmów z naszego gabinetu, twój tato jest alkoholikiem, a twój tato stosował przemoc, a twoja mama to coś tam, to i zachowuje się cały czas w taki sposób, to nauczyliśmy się i też uczymy to małżeństwa, z którymi pracujemy, że o błędach moich rodziców mogę mówić tylko ja.
Mhm. Mhm.
Choćby to była prawda i ty byś mówiła tę prawdę, to jest coś takiego w nas, że jeżeli ty mówisz źle o moich rodzicach i nawet mówisz prawdę, tak, to są fakty, to jest to dla mnie trudne, bo z jednej strony wiem, że masz rację, z drugiej strony jest mi przykro, że mówisz o tak, a nie inaczej o moich rodzicach i vice versa. Więc może to nie jest idealna formuła, ale no to chyba byśmy chcieli tak, żeby wybrzmiało.
Oczywiście, jeśli da radę, bo nie zawsze jest, jest to możliwe, więc nawet kiedy zwracamy uwagę na to, że jest trudna moja relacja, twoja z teściami, to bądźmy w takiej uważności, że dla naszego współmałżonka to może być trudne.
Mhm.
Pan...
Mhm.
Proszę. <laughs>
Nie, no chciałem powiedzieć o szanowaniu decyzji naszych dzieci i, i to dla rodziców, którzy mają już trochę więcej lat, mają większe doświadczenie, wiedzę, rozumienie pewnych procesów. Jest to trudne, ale nie jest niemożliwe i to naprawdę będzie bardziej pomocne naszym dzieciom, jeżeli będziemy szanować ich decyzje. Nawet jeżeli wydaje nam się, że one są niewłaściwe, oczywiście możemy rozmawiać, jakoś tam, nie wiem, powiedzieć, że moglibyśmy się podzielić swoją wiedzą, ale decyzja jest po ich stronie i w ślad za tym też konsekwencje są po ich stronie, więc ten szacunek do ich decyzji Czasami niezgodnych, bo no, jest też między nami różnica pokolenia, tak? Mamy trochę y, jako rodzice, jako teściowie y, trochę inne doświadczenia, inne spojrzenie być może na rzeczywistość. To bardzo ważne jest, żeby szanować decyzje y, naszych dzieci, bo to są ich decyzje, nie nasze.
I chyba ważne jest to, żeby jako teściowie pamiętamy o tym, że już nie jesteśmy odpowiedzialni za ich życie. I nawet jeśli robią coś, z czym się nie zgadzamy, to odpowiedzialność jest po ich stronie. I to, co może być trudne, kiedy chcemy udzielić rady i widzimy, że idą w złą stronę według nas, to do momentu, aż oni nie poproszą o tą radę, nie zaproszą nas, nie powinniśmy wchodzić i właśnie wygłaszać takie rzeczy. Ale bo to przecież mój syn, moja córka.
Tak, i to wcale nie oznacza, że jesteśmy obojętni, tylko że szanujemy ich suwerenność, ich decyzje, wiedzą, że to już jest osobne małżeństwo, to już jest osobna rodzina.
Mhm. I myślę, że też po naszej stronie, jako y, tych, którzy nagle zostajemy teściami, no może nie nagle, <laughs> ale to prawie zawsze jest tak, z zaskoczenia, y, jest y, to, że to my powinniśmy zaproponować, czy zmieniamy formę zwracania się.
No właśnie. Zaskoczenie.
A więc to my proponujemy, czy tak jak kiedyś było w naszej kulturze przyjęte.
Zwracania się dzieci do nas, tak?
Tak, dzieci do nas, właśnie tych no, nowych naszych dzieci.
Mhm. Mhm.
Czy to będzie mamo, tato, czy to będzie po imieniu, czy zostajemy pan, pani. Powinno to wyjść jednak ze strony teściów, rodziców, a nie dzieci.
Tak, no to jest taka... Mhm. To jest taka może drobna, prozaiczna sprawa, ale rzeczywiście często w rozmowach z młodymi małżeństwami spotykamy się z tym, że mają pewien problem, bo rodzice, teściowie nie określili, jak mogą się do nich zwracać i najczęściej używają takiej bezosobowej formy, gdzieś naokoło, tam tak, gdzieś tak krążą, a naprawdę może być bardzo pomocne i tak skracające tą, ten, ten taki trudny moment, powiedzieć, słuchajcie, możecie do nas mówić mamo, tato, albo jeżeli, nie wiem, te relacje są trochę inne, to pozostańmy przy pan, pani, albo mówcie do nas po imieniu.
Albo czekają, żeby było babciu, dziadku.
To, to już jest jakby wybór, tak, tych rodziców, teściów, ale niech oni to zrobią, niech oni zaproponują.
Tak.
To będzie naprawdę pomocne.
To chyba dzisiaj byśmy tutaj postawili kropkę przy tym dużym temacie.
Mhm.
Dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No i oczywiście chcemy pozdrowić wszystkich teściów, wszystkie teściowe. Jesteście super. Naprawdę to jest coś fajnego bycie teściami, więc trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Pozdrawiamy.